Ej, jestem, jestem yy, zamulony strasznie, ale no co? Spałem, tak? Przyznaję się, że spałem. Miałem kurwa z osiemnaście snów przez dwie godziny. Miałem sen, że wyjechałem jakimś samochodem, to było chyba jakieś Porsche takie mega stuningowane. I jadę, bo oglądałem jakiś film, że gość mówi, ten Sasza. Sasza testował jakiś Porsche od jakiejś typiary i mówi, że zajebiście się skręca tym Porszakiem. No i ja jadę tym Porsche w tym śnie i mam tutaj rondo i tak cztery razy. No i napierdalam przed siebie i na rondach full pizda, kurwa, trzysta wyjadę. I mówię, ty faktycznie dobrze skręca, faktycznie <laughs> dobrze skręca. I nagle babka o, Oplem jedzie, kurwa, pod prąd na rondzie. Ja mówię, co jest, kurwa? I zawracam, bo chcę ją opierdolić. I ona cały czas je, <laughs> jeździ na tym rondzie i przyjechała w jakiegoś typa. I się teraz obudziłem właśnie i się ten sen skończył. Mówię, nie, no <laughs> takie rzeczy mają mi się śnić, to ja to pierdolę.
Oczywiście, że tak.
Musiałam to... Pytanko, czy to prawda, że żałujesz jednak, że na przykład wkręciłeś Martę też tutaj do domu ekipy, bo jak
Reklama? Już stopuję, widzowie. Przepraszam was. O kurwa. O ja pierdolę. Co z przychodami za te stare? Mm, ja nawet nie wiem, jak się wchodzi w zarobki. <clears throat> Ważne powiadomienia. Zgłoszono roszczenia dotyczące praw autorskich. No niestety. Nieodpowiedni, ograniczony, ograniczony, ogra... nieodpowiedni, ograniczony, ograniczony, nieodpowiedni, ograniczony. O, tu mam ten opening, gdzie jest włączone zarabianie. No i lecimy dalej. Nieodpowiedni, nieodpowiedni, ograniczony, nieodpowiedni, wyłączone. Nieodpowiedni, ograniczone, ograniczone. Włączone. O, też włączone. Nie jest kolorowo. <laughs> Pokaz zarobki? Nie wiem, gdzie tu się wchodzi w zarobki. Zaraz znajdę. O, czekajcie, żebym nie zlikował czegoś.
Mm. Tutaj? Może być to? O, jest. Zobacz. <laughs> Ojejku. dwieście osiem złotych. Z czego test dziwnych słodyczy sprzed y, kilku miesięcy sześćdziesiąt pięć zarobił. No minus podatek oczywiście, no tak.